Whether you are on your healing journey or simply on a journey of self-discovery, I know that there are or there will be some moments when you stop and wonder how this could happen to me.
Niezależnie od tego, czy jesteś w trakcie podróży uzdrawiającej, czy też w podróży samopoznania, zdaję sobie sprawę, że są lub pojawią się chwile, w których zatrzymasz się i zaczniesz się zastanawiać, jak mogło mi się to przytrafić, co ja sobie myślałam, jak to możliwe.
What was I thinking? How could this be possible? And then we so easily slide into these feelings of being ashamed and guilty and remorse, and then we just lose ourselves and lose enormous amount of energy because we slide back into the past, blaming that person that we were that brought us to this moment, instead of stopping and understanding that that person, the old me, did the best that he or she could do in that moment with the knowledge, with the resources, with the wisdom and information it had in those moments.
I wtedy bardzo łatwo popadamy w uczucie wstydu, winy i wyrzutów sumienia. A następnie po prostu zatracamy się i marnujemy ogromne ilości energii, ponieważ wracamy do przeszłości, obwiniając tę osobę, którą byliśmy i która doprowadziła nas do tego momentu, zamiast zatrzymać się i zrozumieć, że ta osoba, stare ja, zrobiła wszystko, co mogła zrobić w tym momencie, korzystając z wiedzy, zasobów, mądrości i informacji, które posiadała w tamtym czasie. Zamiast więc wracać, obwiniać się i zastanawiać, jak mogłeś to zrobić, zatrzymaj się i pokochaj siebie.
So instead of going back, blaming yourself and wondering how could you do that, stop and love yourself.
Wyobraź sobie, że podchodzisz do tej osoby, do tej młodszej wersji siebie, obejmujesz ją, mówisz jej, że wszystko jest w porządku, że ją kochasz i że jesteś tutaj i że ona nie jest sama.
Imagine approaching that person, that younger version of yourself, embracing that person, telling her that it's okay, or him, and that you love him or her, and that you're here, and that she, you are not alone. Neither one of you is alone anymore on this journey.
Żadne z was nie jest już samo w tej podróży. W ten sposób zdrowiejemy, w ten sposób przechodzimy przez życie.
That is how we heal. That is how we progress through life.